Dokumenty, jakie są potrzebne przy wykonywaniu prac azbestowych. Powiemy sobie o dwóch kategoriach dokumentów. W pierwszej powiemy o takich dokumentach, które są potrzebne do zgłoszenia prac i do wykonywania samej pracy. Natomiast w drugiej części powiemy sobie o dokumentach, jakie potrzebne są ze względu na to, że zatrudniamy pracowników bądź sami wykonujemy te prace. Pierwsza sprawa to dokumenty związane z inwestycją azbestową. Mamy przede wszystkim trzy dokumenty. Pierwszy to jest zgłoszenie prac. Siedem dni przed planowaną inwestycją musimy tę inwestycję zgłosić do trzech instytucji. P I P, Sanepid, Nadzór Budowlany. To zgłoszenie powinno być skuteczne, więc wysyłamy je listem poleconym najlepiej z dziesięć dni przed planowaną inwestycją. Jeżeli wyślemy listem poleconym, mamy od razu potwierdzenie, że dokonaliśmy zgłoszenia. Póki co wysłanie listem poleconym jest utożsamiane prawie tak samo, jakbyśmy osobiście dostarczyli ten dokument, więc nie ma tu żadnego problemu. W niektórych regionach kraju można to zrobić za pomocą maila, natomiast na Państwa miejscu żądałbym potwierdzenia tego maila, żeby mieć dowód na to, że dokonaliśmy tego skutecznie. Innym wypadkiem jest pojechanie osobiście do takiej instytucji, wydrukowanie dwóch kopii i kazać komuś na kancelarii podpisać jedną, że zgłosiliśmy. Więc powtórzę jeszcze raz. P I P, Sanepid, nadzór budowlany. Zgłoszenia dokonujemy pisemnie. Wzory dokumentów są na mojej stronie, link w opisie. W zgłoszeniu musimy umieścić ilość osób, które wykonują pracę azbestową. Proszę pamiętać, że to musi być ilość osób, która ma kurs azbestowy. To nie jest ilość osób na budowie. Na budowie możemy mieć czterdzieści osób, ale przy azbeście będą pracowały trzy i te trzy muszą mieć kursy azbestowe i te trzy zgłaszamy. Druga rzecz, zgłaszamy, jaki rodzaj azbestu będziemy usuwali, więc no, musimy wiedzieć, na kursach azbestowych Państwo się na pewno dowiedzą, natomiast jaki rodzaj azbestu, czy to jest materiał konstrukcyjny, czy izolacyjny, to jest ta kwestia. I trzecia rzecz, jaką musimy do tego zgłoszenia dołączyć, to jest kopia aktualnej oceny stanów wyrobów zawierających azbest. Tutaj pojawi się filmik, jak taką ocenę przeprowadzić.
Natomiast jeżeli będą Państwo mieli pytania, zawsze można zadzwonić, pomogę. Więc zgłoszenie siedem dni przed do P I P u, Sanepidu, Nadzoru Budowlanego. Na zgłoszeniu umieszczamy ilość pracowników, którzy są przygotowani do prac azbestowych, rodzaj azbestu. Dołączamy ocenę stanów wyrobów zawierających azbest i oczywiście daty, od kiedy do kiedy planujemy tą pracę zrobić. I to jest pierwsza część, dokument, który robimy przed rozpoczęciem prac. I następnie po zakończeniu prac zostawiamy inwestorowi, czyli właścicielowi azbestu, zostawiamy oświadczenie, że wykonaliśmy tą pracę zgodnie z przepisami. Oczywiście wzór oświadczenia też do pobrania z mojej strony. I to mamy rzeczy związane z azbestem, czyli zgłoszenie, ocena stanów i oświadczenie po wykonaniu prac. Natomiast ze względu na to, że zatrudniamy ludzi do pracy azbestowych, musimy na terenie pracy, na terenie inwestycji mieć jeszcze część innych dokumentów. Po pierwsze, ocena ryzyka zawodowego z narażeniem na azbest. Tą ocenę ryzyka zawodowego, jak zatrudniamy ludzi w każdej dziedzinie, na każdym stanowisku musimy mieć, natomiast tutaj musi być poszerzona o prace związane z azbestem i najprawdopodobniej o prace związane z wysokością, ponieważ dziewięćdziesiąt osiem procent rodzajów azbestu jest na wysokości, a pa-, przypomnę, praca na wysokości to jest praca od jednego metra. Więc musimy mieć ocenę ryzyka zawodowego, musimy mieć certyfikat o ukończonym kursie azbestowym, jak również certyfikat o ukończonym kursie wysokościowym, bo tak jak powiedziałem, jeżeli azbest znajduje się na wysokości, to osoba musi być uprawniona do tej pracy, a już praca na wysokości to jest praca od metra w górę, w związku z tym wtedy już musimy mieć szkolenie i oczywiście badanie. Pamiętajmy, że zatrudniając pracowników musimy ich skierować na badania, a w badaniach, w skierowaniu na badania musimy umieścić informacje o tym, na co są narażeni. Więc jeżeli pracownik wchodzi na wysokość, będzie pracował z azbestem, narażony jest na warunki atmosferyczne, to to wszystko w skierowaniu wypisujemy i pracownik dostaje zaświadczenie, że jest zdolny do wykonywania takich prac i kopię takiej, takiego badania dobrze byłoby mieć na budowie. Kolejną rzecz, jaką musimy mieć na budowie, to jest plan prac. Plan prac ma uwzględniać sposób wykonywania pracy azbestowej, rodzaj azbestu, zabezpieczenie, jak będziemy go składować, jak pakować i tak dalej. Czyli taka instrukcja tego, co będziemy wykonywali.
Jest jeszcze szereg dokumentów, które Państwo potrzebujecie ze względu na to, że prowadzicie firmę budowlaną czy dekarską. I oczywiście wszelkie wzory takich dokumentów ode mnie uzyskacie, natomiast nie będę ich teraz tutaj poruszał, bo tu chcę, chciałem się zająć tylko sprawami azbestowymi. Więc przypomnę jeszcze raz. Do pracy azbestowej zgłoszenie, ocena stanu i oświadczenie po wykonaniu prac. Do zatrudnienia pracowników certyfikat ze szkolenia azbestowego, z wysokościowego, ocena ryzyka zawodowego, badania lekarskie i plan, jak ta praca będzie wykonywana i jak się będziemy zabezpieczali. Więc to są podstawowe dokumenty, które na każdej inwestycji azbestowej radziłbym, żeby Państwo mieli. Zachęcam do subskrybowania tego kanału. W przypadku pytań jestem do dyspozycji. To tyle.